Polska jest krajem bardzo doświadczonym mocno przez faszyzm podczas drugiej wojny światowej, a jednak te ruchy faszystowskie nadal istnieją i przejawia, przejawia, ich działalność przejawia się w bardzo różny sposób. Przede wszystkim w Polsce są zauważalne napisy na murach. Antysemickie napisy na murach, które, które są tak naprawdę obecne w każdym mieście. Ponadto, ponadto prasa. Prasa i wydawnictwa w Polsce nawołujące do nienawiści na tle rasowym, religijnym. Są to zarówno wydawnictwa z, takie dobrze zorganizowane, wydawnictwa książkowe czy gazetowe, jak i wydawnictwa w postaci fanzinów wydawanych w bardzo małym nakładzie, a często bardzo o treściach skrajnie nacjonalistycznych, rasistowskich. Ponadto w Polsce rasizm jest bez wątpienia obecny także w, w jakiejś tam sferze kulturowej. Chodzi mi o muzykę. Jest scena, narodowa scena rockowa, która zajmuje się, w, w ramach której tak naprawdę istnieją zespoły propagujące treści rasistowskie. Rasizm, antysemityzm jest także obecny na stadionach. Na wiele części, wiele, wiele partii o poglądach skrajnie prawicowych próbuje w jakiś tam sposób zachęcać ludzi, szukać elektoratu wśród kibiców piłkarskich. Jedną z naszych kampanii, którą prowadzimy, jest kampania Wykopmy rasizm ze stadionów. Jest to kampania dla mnie osobiście bardzo bliska, ponieważ sam jestem kibicem piłkarskim i zależy mi na tym, by na polskich stadionach nie było rasizmu. A rasizm, który, który tak naprawdę jest, jest obecny na, na, na pols- w polskiej piłce, mimo iż wiele osób, wiele autorytetów stara się temu za, zaprzeczyć, to, są, to jest przede wszystkim symbolika. To jest symbolika rasistowska, która jest na stadionach w postaci krzyży celtyckich, swastyk czy antysemickich haseł. Ponadto są okrzyki. Są okrzyki bardzo popularne, szczególnie względem zespołów z Łodzi, okrzyki antysemickie. Ale nie tylko. Tak naprawdę antysemityzm wrósł w taką, taki kanon polskiej piłki nożnej.
Czyny nienawiści, które są bardzo jaskrawe i które środki masowego przekazu czasami nam pokazują, one nie spadają z nieba, one się rodzą na takiej glebie mowy nienawiści. To się zaczyna od mówienia, a kończy się dopiero na czynach. I dlatego myśmy także realizowali projekt, który był związany z monitoringiem, obserwacją mowy nienawiści w naszej prasie, w części naszej prasie i ponieważ zajmujemy się antysemityzmem i ksenofobią, dotyczyło to nie całej mowy nienawiści, ale fragmentu związanego z naszą tematyką i w wyniku tego powstała książka pod tytułem Zamiast procesu raport o mowie nienawiści. Autorzy pani Magdalena Tuli i pan Sergiusz Kowalski przez rok analizowali kilka wybranych tytułów prasy i pokazali na konkretnych cytatach wybranych fragmentów tam, gdzie taka mowa nienawiści była.
No Platform jest zasadą, która istnieje tak naprawdę w działalności antyrasistowskiej na całym świecie. To jest zasada niekomunikowania się z, ze skrajną prawicą, z partiami rasistowskimi. Jest to zasada, która tak naprawdę jest wielu osobom, wielu osób nie, nie rozumie jej, ponieważ mówi, a przecież jesteście za tolerancją, powinniście w jakiś sposób także rozumieć tą drugą stronę i, i słuchać jej. Nie jest to prawda. W obliczu rasizmu, ideologii, która propaguje tak naprawdę nienawiść i czy, czy faszyzmu, czy, czy neonazizmu, które mamy przykłady w historii, jak tragicznie się te ideologie, jakie tragiczne miały konsekwencje. Uważamy, że nie ma sensu rozmawianie, po prostu tworzenia jakiejkolwiek platformy porozumienia z ludźmi, którzy propagują taką nienawiść.
Chcę przeciwstawiać się antysemityzmowi dlatego, że jestem patriotą. Patriotyzm to jest takie piękne i ważne słowo, ale dla mnie oznacza wiele rzeczy. Między innymi to, że chciałbym, by Polska była postrzegana jako kraj, o którym inni mówią, tam żyją fajni ludzie. Oni przyjaźnie spotykają innych ludzi dobrej woli. I sądzę, że patriotyzm to także sposób patrzenia na swoją historię. Bycie dumnym z tego, co się zrobiło dobrego, co jako Polacy zrobiliśmy dobrego, co mogliśmy wnieść do Europy, ale także patrzenie na to, co zrobiliśmy złego, z czego powinniśmy się wstydzić i refleksja nad tym, co robić, by tego uniknąć. Wydaje mi się, że to, co się czasami obserwuje, że patriotyzm to jest głośne krzyczenie Polska dla Polaków, to nie jest patriotyzm. Ja bym proponował zastąpić to hasło stwierdzeniem Polska dla ludzi. Wtedy wszystkim nam będzie żyło się lepiej.